Serdecznie z Daimusa. Mamy tutaj teraz ofertę specjalną, jest obniżona cena. Te mieszkanie z basenem, z windą, niecałe czterdzieści metrów kwadratowych. Łazienka z kabiną prysznic-, prysznicową po remoncie. Zadbane. Bardzo dobra rzecz na inwestycje, na wynajem. Kuchnia. Wszystko tak jak jest, zostaje z wyposażeniem. Tutaj można dowolnie zrobić, jeśli chodzi o spanie. Na dzień dzisiejszy mamy tutaj łóżka wysuwane z szafy. Dwie sztuki. Plus kanapa, czyli dwóch ludzi wyśpi się spokojnie na tych łóżkach. Rozsuwana kanapa. Tu jeszcze w tej części dodatkowej, która kiedyś była balkonem, można to oddzielić, zrobić dodatkowe jedno łóżko, czy podwójne. Jest klimatyzacja, bo w te upały to naprawdę tutaj bez klimatyzacji byłoby ciężko. I ten apartamencik jest teraz za dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Jest to najtańszy z wszystkich, jakie posiadam, małych, z klimatyzacją, z basenem i z windą. I to jeszcze w Daimusie, gdzie w Daimusie bardzo mocno też podskoczyły ceny. I takie mieszkanko jest bardzo, bardzo godne uwagi. Naprawdę polecam. I tak jak mówiłem, na dole jest spory basenik. I tutaj można naprawdę sobie odpocząć, powynajmować. Jest już internet zamontowany. Czyli tylko wprowadzić się i mieszkać. Pozdrawiam i zapraszam do kontaktu na pedro sześć osiem małpa tlen kropka p l plus trzydzieści cztery sześć trzy cztery osiemset dwa czterysta dziesięć. Czekam na Was i do usłyszenia.